Ty widziałeś jaki pisk? Jeszcze raz zapiszcie, proszę was! O, widziałeś?
No bo ja mam 20 lat.
Aha, no.
To dlatego.
Zdejmij kapelusz, to się przekonają, ile ty masz lat. O, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Plus 62. No.
Cicho.
Ale zobacz, jak zapiszczeli, popatrz, nawet Phil nie będzie miał takich pisków.
No nie wiem.
No zobacz, widziałeś?
I warto rozgrzani.
To było przyjechać, prawda?
U nas w ranczu też się tam trochę pozmieniało. Bo u was w Niepołomicach to też takie jakby takie trochę ranczo nasze, nie?
Właśnie, bo nie...
To nie?
Właśnie, nie wiem, czy państwo oglądają takie rancho, pamiętacie, czy nie? O, widzisz, oglądają.
Ja słyszałem, że w co drugiej gminie sekretarz gminy ma ksywę Czerepach.
No jak taka szuja jak ty, to rzeczywiście, no. Czerepach, czerepach.
Ty uważaj, bo ja ci twojego wójta przypomnę.
Ale o co ci chodzi, o co ci...
O proboszczu nie wspomnę, też niezłe ziółko.
Proszę państwa, musimy państwu powiedzieć, że przyjechaliśmy do was rzeczywiście prosto z planu, ponieważ kręcimy piątą serię.
Prosto z planu. Oj, będzie się działo.
Będzie się działo, nie możemy za dużo zdradzić, ale trochę możemy. Co?
Trochę możemy.
Chcecie, żeby trochę zdradzić? Za dużo nie powiemy, bo właśnie potem szkoda, żebyście oglądając wiedzieli, co tam będzie dalej.
Ja od producenta wiem, że mogę zdradzić jedną tajemnicę.
No to zdradź.
Czerepach ożenił się z Lodzią.
<laughs> Jakieś nieszczęście musiało go spotkać. On tylko nie przypuszczał do tego stopnia.
Ale dzieci nie mają, bo Lodzia trochę już przystara.
To!
A może byście jeszcze miodowe lata chcieli, co?
Musimy... Trudno. A właśnie, no bo jeszcze kiedyś, no...
Miodowe lata będą na końcu.
Tak, to jeszcze wrócimy do tego.
Przed państwem znany poeta.
Ludowy Artur Barciś. O, i przygrywkę miałeś też. Jep, takie coś, wiesz, widziałeś to? Ale to fajne było!
Cicho, bo teraz będzie poezja i trzeba zachować powagę.
Żeby się nie okazało, że to było najlepsze z tego wszystkiego. Ale to, nie, nie, wejdź jeszcze raz, wejdź jeszcze raz. Przepraszam cię. Uwaga! <laughs> Uwaga, przed państwem poeta ludowy Artur Dorek Barciś. Proszę bardzo. Halo, czy szpital? Czy szpital? Nie szpital? Albo co? Albo pogotowie, a czy ratunkowe? No bo człowiek umiera. No bez przesady, teściowa. Ta, wyrostek. Nie, teściowa starsza jest, ślepa, no. Nie no, do jakiego okulisty? Ja mówię, że ślepa, ta, kicha, no. A czy ja się chwalę, że nie piłem? No piłem. I jadłem też. <laughs> No bo są imieniny. <laughs> Nie, nie moje, teściowej. Ona połknęła grzybka, wie pan, i strasznie ją rąbnęło.
Co? Z czym? A nie wiem, zapytam zaraz. Mamusiu, z czym mamusia była łaskawa tego grzybka?
No.
To czego się nauczyłeś?
Mówi, że No nauczyłem się trochę, ale to strasznie świński język jest, wiesz?
Z widelcem. Dobra, dawaj, to już wieczór jest, tutaj młodzież już tak wszystko umie, to wiesz.
Nie wiem, czy to wypada, ale to... Wiesz na przykład, jak jest po czesku, wiesz jak jest po czesku zepsuty?
Dawaj. Zepsuty? Jak jest? Dawaj.
Poruchany.
O jest. Czyś ty oszalał? Nie, to nie może przesadzić, przesadzasz może trochę.
Tak, ale tak jest. A wiesz jak jest koparka?
No jak?
Ripadlo.
To zepsuta koparka poruchane ripadlo?
No. A wiesz jak jest hot dog?
Matko święta. Ale czy ty naprawdę nie oszukujesz?
Też bardzo Nie. Po świńsku.
Jak jest hot dog?
Hot dog.
No jak?
Parek w rochliku.
Ja. Dziękujemy wam bardzo, kochani, za dzisiaj.
Cicho, głupi tam.
Mamy nadzieję do zobaczenia na srebrnym ekranie przed państwem Artur Barciś i Cezary Żak.
Cezary Żak!
Dziękujemy.